Yara jako międzynarodowy koncern działający już ponad 30 lat na rynku polskim i dostarczający w tym czasie rozwiązania nawozowe nie tylko do upraw rolniczych, ale także do ogrodniczych, zdecydowała się w tym roku wziąć udział w tworzeniu magicznego labiryntu. Jako koncern nawozowy posiadamy bardzo szerokie portfolio zawierające w swoim składzie nawozy azotowe z serii YaraBela oraz YaraVera, nawozy typu NPK z serii YaraMila oraz nawozy dolistne z serii YaraVita. Dzięki temu jesteśmy w stanie dobrać odpowiednią technologię nawożenia skrojoną konkretnie pod dane pole, jak i pod konkretną uprawę. Magiczny labirynt to labirynt w polu kukurydzy, do której mamy kilka rozwiązań. Jednak biorąc pod uwagę przebieg warunków pogodowych w ostatnich latach, na tej plantacji zdecydowaliśmy się zastosować nawóz YaraVera AMIDAS. YaraVera AMIDAS to unikatowy produkt na rynku nawozowym, posiadający w swoim składzie azot w ilości 40%, 35% to forma amidowa, 5% to forma amonowa. Również w swoim składzie posiada siarkę w ilości 14% w formie SO3. Bardzo ważnym aspektem przy zastosowaniu nawozów na bazie mocznika, jakim jest nasz YaraVera AMIDAS, jest dochowanie odpowiedniego czasu między wysiewem nawozów a wysiewem nasion do gleby, ponieważ azot w formie amidowej podlega w glebie wielu rodzajów procesom i aby zapewnić odpowiednią dostępność składników, jak i bezpieczeństwo dla kiełkujących roślin, bardzo ważne jest zachowanie czasu około 10 dni między wysiewem nawozu a wysiewem nasion do gleby. Zachęcamy do odwiedzenia magicznego labiryntu w Rewalu, abyście na własne oczy mogli zobaczyć plonotwórcze działanie naszych nawozów.